Witam serdecznie!
No nie, tak.
No hejka moje perełki.
Witajcie perełki.
Nie, stop, dobra. <laughs> Jezu.
Nie.
April Fools.
Nie przestawaj, nie przestawaj.
O, Kindro, cześć Kindro.
Kinro.
No cześć, cześć.
Halo.
jeden siedem trzy z tej strony.
Z tej strony jaszczur. I cały czas jestem S C P-kiem, goddamn. Jestem S C P dziewięć dziewięć dziewięć. <laughs>
No właściciela masz, to na pewno sobie ustawiłeś po prostu.
A, cheatuję. <laughs> Ej, dobra, ten jest...
Bo przecież były rozmowy przed nagrywkami, że coś tam z anty-cheatem, coś tam.
Ta była ustawiona, dokładnie.
O, ja już mam dopaka.
No, mam windę. Um. A gdzie jesteś w tym lajcie?
No właśnie wyszedłem z mojej tej klatki.
Okej. Okay.
I już na początku mam dopaka.
Dobra, a ja ich dojeżdżam. Bądź moimi oczyma.
Okej, tylko niestety jestem ciągle blokowany.
Dobra, jeden, jeden demon uciekła do heavy. dziewięćset czternaście są. Siedzą w dziewięćset czternaście.
Róg, przynieś mi szora, koleguję się z nim.
<laughs> Ten jak trzyma broń. Kurde, siedzą w ulepszarce w pięćdziesięciu ośmiu. A gdzie to jest?
Ej, what the hell, miałem hitmarker, nie zabiłem.
Może Ladżyk wszedł. Hello there. What's going on then? <laughs>
O, o Jezu, ale ty masz skina.
Jak wygląda?
Ym, taka, no, kupa gówna.
<laughs> To dobrze, dobra.
O, jakby, jakby wziąć fokę i na nią założyć jakiś plastikowy, nie wiem. Plastikowe to, torbę jakąś.
Co?
A ja jak?
Ty wyglądasz, masz rączki do przodu, masz ogromny uśmiech, ee, ząbki, nie masz oczu i masz buty.
Okej. Widzisz kogoś tam?
Przepraszam panów, otwórzcie nam. Mamy dla was prezent.
Nie otworzył chyba. <laughs> Masz bekowego skina. <laughs> Masz normalnie nogi. <laughs> Dobra, wiesz co?
No, więc to nie mogę sam siebie zobaczyć.
Demon sobie uciekła do Heavy. Więc na pewno jeden Debo jest w Heavy.
To co, idziemy?
Ta, bo nie ma co kampić, bo oni i tak przecież nam tego nie otworzą. Ona tam miała jakąś kartę, więc podejrzewam, że że nieśmiałek był otwierany. Kurde, powiem ci, że dziewięć trzy dziewięć ma inny filtr namontowany, wiesz? Na obraz. Jest mało wszystko takie złociste, rude.
O. A, no i właśnie taką złocistą, no może nie złocistą rudą, ale powiedzmy rudą masz pelerynę.
A, ty jestem superbohaterem jakimś? <laughs>
No, o, taka peleryna superbohatera, tylko że nie na plecach, tylko, tylko na całe ciało założona.
Tu ktoś jest.
<laughs> To jest dziewięć trzy dziewięć.
Ty! Ty, panowie!
Ej.
Panowie! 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 Panowie!
Ej, mizi.
Ała! Au!
Mizi, mizi.
Krz, krz. Idę stąd, nie otworzą nam też tutaj.
A ile tam jest osób? Tylko dwie?
Dwie. Ta, dwie. Eee... Trzech D-boyów jest w tym.
To jeszcze dwóch jakiś.
Dwóch, dwóch D-boyów jest w ulepszarce, Demon jest w heavy. Sześć i kogoś zgubiłem. Naukowiec jeszcze jeden chyba.
Raczej mikrohit jest na miejscu.
Oby. Czy mikrohit się nie zmienił, jest fioletowy. O, tworzyli tutaj. Wyszli z tej, z tej, z tej zbrojowienki. Ale nie wiem totalnie gdzie są, muszę gdzieś uciec.
Dobra, to ja lecę tam do ciebie. A, tutaj nikt nie przechodził.
No tak.
O, ale mamy.
Ale entrance. Można się teoretycznie zakampić na tych. O, właśnie na tych.
No właśnie.
Go gate B i powiem ci, że ich trzech tylko weszło.
No tak. Ślepy zaułek.
Kaj oni są?
A ty masz fulla, czy coś ci odjęli?
W jeden procent.
No, czyli fulla.
Więc, czyli fulla. Taki nawet kula daje fulla, powiem. Takiego daje, że nie znaleźliśmy kurde nigdy tego.
A ja nie wiem, czemu ten film mi się bardziej... O.
A.
B.
O, B.
Rzuciłem flesza, flash zadziałał.
Chodź tutaj! Grenade!
Chyba granat. Nie wiem.
Kurwa, granaty zbugowane.
Dobrze. Jaki dźwięk!
Dobra, leży.
<laughs> Jaki dźwięk, jak żeś mu kark skręcił. <laughs> A dwóch ich to było.
No to było dobre.
Dobre śmiechowanko tu jest.
Chyba, aj nie, poczekaj, bo sześć targetów zostało, czyli...
Czyli cztery osoby...
Czyli ktoś się pozabijał.
Yy. Czyli są w heavy prawdopodobnie.
No, w sensie trzy osoby się pozabijały, na to wychodzi.
Ta, no to myślę, że to są naukowcy i D-boye. Bo w, i... Nie, ochroniarze mogły D-boyów spotkać.
Ej, co, kto, coś gdzieś jest, nie widzę, ale mnie blokuje. Tak jest, do przodu.
Ta, widzę, widzę, są tu.
Chodź tutaj!
Uwaga, dziewięć, dziewięć w entrance zone szybsi.
Chodź tutaj! Łe! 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 Łe!
Zbliżają się.
Łe! Łe!
O nie, to Gabor.
Łe! Łe!
O cholera.
Gryz! Łe!
<laughs> Żebym na niego nakrzyczał. <laughs>
No. Ale e, nie zabiłeś żadnego.
E, zabiłem Kidra, zabiłem. Ej, są tu, są tu.
O, mam, mam.
Ta trzech.
Nie lepiej z tego? O nie.
Zlagowało mnie.
Glutek!
Glutek.
No nie! Gabor!
Dobra, ja zabiłem jednego. I tu jest pozostała ostatnia trójka tu jest.
E, tak. Na tym przejściu potrójnym skręć w prawo.
Dobra. Zabiłeś.
Dobra.
Ten dźwięk jest koza...
<laughs> No, i było to takie haha.
Mam tu.
Ej, hui!
Kurna.
E, został naukowiec.
Odejdź ode mnie! Siła nieczysta! Siła nieczysta!
Na spawnie dziewięć trzy dziewięć jest.
E, mam naukowca.
Dobra, chodź, chodź. Gonimy go! Gonimy go!
Can you help me? W serwerowni.
Lol.
O nie, tepło mnie! Co jest?
Chodź tu, chodź tu!
Tepło mnie, to jest niesprawiedliwe!
Chodź tu, nas też, nie bój się. Chodź tu, chodź tu.
No ale przede mną siedzi...
<laughs> Dobrze, biednej, nas też tepo.
<laughs> Uuu, trzy apteczki miał, niezły asortyment.
Kurde, ale mnie i tak, a nie, to mógł się po mnie leczyć.
Przeciwko tobie szczególnie.
Co chciałem powiedzieć, zjechali mnie do sześćdziesięciu sześciu yy, oraz został gdzieś ostatni ochroniarz. Nie słyszeliśmy checkpointa, czy jest w heavy na pewno.
Ja mam dziewięćdziesiąt trzy. Dobra, ja zobaczę Warheada.
Ja za- zamykam po sobie drzwi. I idę do serwerowni.
Okej.
Chodź tu.
No, Warhead był uruchomiony.
No ale wątpię, żeby nie słyszeliśmy checkpointa, słyszelibyśmy.
No tak, tak, tak. Chyba, że... <laughs> A dźwięk checkpointa jest normalny, czy jakiś...
Mógł się zmienić, nie wiem.
Nie, jest normalny.
Kaj oni są, kurde, znaczy oni, on jeden. Niemożliwe, że C I-ki wkroczyły, nie zdziwiłbym się. Niech się light skontaminuje, to zawozi...
Jest gdzieś, jest gdzieś przy mnie, tak, mam go.
No.
Przy wyjściu do entrance.
Idę. No ale kurde, przypał jest.
All remaining personnel are advised to proceed evacuation protocols until an M T F destination.
Ci mają czarne koszule. Jest przypał.
Awaiting recontainment.
Przechodzi do entrance.
S C P subjects.
Mhm. Idę.
<laughs> Nie, no super, idzie teraz dziewięć.
Dojcha.
Wbili szmulek.
No wbili, wbili kurczaczki. No jak mamy ich jakkolwiek wziąć, to mamy ich wziąć szturmem, jeżeli mamy jakiekolwiek szanse.
No, ja już ich mam.
No ja jeszcze idę, wiesz? Uważaj, uważaj, jak tam jesteś sam. Ile masz H P?
siedemdziesiąt trzy.
Idę. Nie widzę cię jeszcze, jestem w entrance. Słyszę otwieram drzwi. Idę, idę pomóc, idę pomóc.
Nie, no mnie biorą w dwudziestu, kurde.
Idę.
O kurwa! O kurwa!
Dobrze, mordujesz tam.
No dobra, już dwóch zeszło, to już teraz...
Dwóch u mnie, dwóch u mnie. Chodź tu! Chodź tu!
Dobra, ja biorę jednego z
Czekaj to! On gryzie!
Parę ich jest w gejcie. Są na trupach, na tam gdzie jest najwięcej trupów.
Przykro mi.
Jeden uciekł na górze.
Jest trójka u mnie.
Dobra, jestem za tobą.
Przykro mi, umierasz. O nie, jednak nie.
Biorę tego pod rząd, co do interkomu poszedł.
Miną ci jeden.
A B!
Ty coś do domu poszedł.
Chodź tu, A B! Dobra, papa A B.
Kurde, osiem procent.
szesnaście.
trzy, dwa, jeden, do widzenia. A nie
Danger. Light containment zone overall decontamination.
Nie za dużo powiadomień?
T minus X one minute.
Chodź tu, nie za dużo powiadomień, A B, nie sądzisz?
Nie, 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 nie.
Ej, chodź się przytul. Chodź się przytul. Łe, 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 demon, łe, łe. Łe, mam jeden procent, łe, łe. jeden procent mam, łe. jeden procent, łe. Łe. Strzel do mnie!
Rii.
<laughs>
Dobra, nice. Dobra, kończymy odcinek.
Kończymy!
Cześć, cześć.
Dzięki, że oglądaliście, zapraszam do łapkowania, komentowania, hej, hej, hej!
I to teraz streama odpalę.